Witam was, jestem Vesper, a oto mój kolejny odcinek z serii Let's Play Crysis dwa. Jesteśmy tu, gdzie skończyliśmy ostatni. Znalazłem mm, trochę amunicji. Mm, ale dobra, idziemy dalej. Mm-hmm. Zaraz broń sobie. O. Taką i co tu jest? O my. Zewsząd ostrzał. To idziemy na Stilczu. Dobra, do tego budynku. Co tu nas czeka? Na razie trochę energii podładować trzeba. Ah, dobra. Hmm. Mamy zbadać te statki obcych. O, o! Pełny pancerz. I się bijemy. Kurna, skąd on mnie jeszcze nawala? Hmm, dobra. Kurde, ich jest tutaj sporo. A ty niedobroto. A! <laughs> Ktoś tu podszedł. Pod celownik. Bardzo ładnie. Dobra. <clears throat> Jeszcze jeden. O, jakiś granat za mną. Okej. To idziemy do statku. Jak ja mam to zbadać? Przepraszam bardzo. Aha, bo to jest to. Już?
Pusty. Sprawdź w drugim.
Okej.
Musi tam być coś, co możemy zanalizować.
No, tylko te... Jeszcze jeden został. Mnie tutaj męczy. <clears throat> Dobra. Na razie go oleję. Mam nadzieję, że nie wpadłem w jakieś tekstury. Okej. Mm-hmm, to. To chyba o to chodzi.
Jesteś tam, prorok? Musisz dostać się do środka i pobrać próbki z wraku.
No jestem, jestem.
Szukamy zwłok załogi albo jakiegokolwiek materiału genetycznego.
Próbuję.
Aha, czyli mamy... Coś tu się nam... O kurde. Ale no mnie nawala ktoś. Dobra. <clears throat> Po nim. Tylko szkoda, że już nie mam amunicji. To frajer. Ale kurno. Mm, dobra. Tylko jak ja mam... Którędy ja mam do tego wraku wejść? No, z tego to ja go nie trafię. Ale pistolet. Czy on zamierza umrzeć? Nie, to jest chyba nieśmiertelny. Dobra, idziemy tędy. Punkt kontrolny. Aha, mogłem sobie zostawić karabin. O, o, ale tutaj jest coś lepszego. Ty no, ale to jest jako trzecia broń. O, to super. Dobra, ale jednak wrócę po, po ten karabinek. Maximum armor. O, dobra. I spadamy. <clears throat> Hmm. No i co? Tutaj coś? Nie. Dobra, to wysadzimy to. Boom. <laughs> Dobra. <clears throat> A jak ja mam znaleźć wejście do tego? Aha. Tutaj. O, dzień dobry. <clears throat> Wbijamy. O.
Dobra, dostałeś się.
O, takich klimatów się nie spodziewałem.
Przeskanuj kadłub.
Fajnie. Ojen. Otwórzmy wizjer. I co on nam powie?
O Chryste. To ludzka tkanka. To ludzie.
Hmm.
Ci ludzie się po prostu rozpuścili. Słuchaj, bez prawdziwej tkanki obcych tracimy tylko czas.
Faktycznie to jakieś szkielety leżą.
Zbierajmy się stąd i tyle.
Jesus. Czyli to jest ludzkie mięcho, rozumiem. Bosko. Mhm. Tu co, nic się nie da zrobić? Aha. Ktoś tu nam otworzył. <clears throat> No. To Megatron. <clears throat> Coś mi zepsuł. To frajer. Punkt kontrolny. Dobra, ale... Chodź tu ty. Gonię obcego. Zaraz, co tutaj jest? Dobra, niewidzialność. Ciekawe, czy on mnie widzi w niej. Chyba nie. No ale szybki jest. A ja nie mam amunicji wiele. Ale ładnie. Hmm. O kurde. Wchłonąłem ją.
Aby odblokować ulepszenia kombinezonu, zbieraj nanokatalizator Dostosowanie nanokombinezonu.
O. Śledzenie zagrożenia.
Możesz wymieniać dostępne moduły, ale jedno miejsce mieści tylko jeden aktywny moduł.
No ale to ja mam kupować? <clears throat> Nie, ja dziękuję, nie, nie chcę kupować. Chyba że to trzeba po kolei.
Dobra, zabieraj się stamtąd. Idź w kierunku ulicy Roosevelta.
Dobra, gdzie jest Roosevelta?
Dostarcz próbkę tkanki obcych do punktu.
Dotrzyj do laboratorium Goulda przez ulicę Roosevelt.
Ale tu ładnie się zrobiło. <laughs> Hmm. O, ale zaraz tam pamiętam było w tym kontenerze coś do wzięcia. Może teraz nam się przyda bardziej. A nie, już to zebrałem. Albo zniknęło, dobra. Chyba tędy. Tu nam pokazuje znak niebieski. Hu, hu. Tędy. <clears throat> Dobra. Nice. Punkt kontrolny kolejny. Mm. <clears throat> To są takie cyborgi jakieś. Dobra, na razie nie marnujmy energii. Aha, ja za każdego zabitego obcego dostaję te punkty. Super. No co tak nawalasz, człowieku? Jaki psychol. Ktoś tu się zbugował, czy co? To tak napierdziela. Hmm. Okej. Znowu niewidzialność. No, po drodze mnie uszkodził. Jesus. Ten się zepsuł. To powinienem mieć już czterysta, tak? Tak, dobra. Mhm. Potrzebuję amunicji. Jeny, jak ta gra wygląda pięknie. Nie.
Ja cię. Chociaż... Dobra, zamienię yy, to i wezmę sobie więcej. Dobra. <clears throat> Tędy chyba. Nie. Tu. Hmm. O, dobra. Tu mamy obcego znowu. O, nawet paru. Giń ty, ścierwo. Jakoś tak wyjątkowo wymagający to oni nie są. Spodziewałem się trudniejszych walk. No, dobra. No jeszcze ty, chodź tu. Małpo. Dobra. siedemset. To może jednak coś kupimy. <clears throat> Ulepszenie pancerza. Zmniejsza szybkość ubytku energii. Pewnie. Z chęcią. Ulepszenie mobilności, szybkość chwytania krawędzi i zmniejszenie pobór. Dobra. Ale tutaj zaznacza tor lotu nadlatujących pocisków. Hmm. No dobra, sto ty tylko kosztuje, to zobaczymy. Okej. Okay. Dobra. Ziu. Do widzenia. To jakiś chyba toj toj. Mm, dobra, idziemy dalej. <laughs> Pięknie. Mm, nie. This way. O, co się dzieje?
Przetwarzanie obcej tkanki. Asymilacja biokodu.
Asymilujemy biokody.
Asymilacja zakończona.
Restart kombinezonu.
Dostosowanie protokołów głębokiego poziomu.
Wow. Mhm. Nowa muzyka odblokowana.
Prorok, nie mam pojęcia, co tam zrobiłeś, ale sygnał kombinezonu po prostu oszalał. Wyszedł poza skalę. Na wszystkich systemach w laboratorium widzę protokoły interfejsu i jakąś dokumentację biotechnologicznych patentów z sygnaturą Hargrave'a w każdym możliwym miejscu.
Hmm.
To wygląda na jakiś system awaryjny, wbudowany w głębokie warstwy kombinezonu. Nie mam pojęcia, co to oznacza. Słuchaj, przejdź przez Roosevelta i dostań się tutaj do laboratorium. Nie wytrzymam już długo. Pośpiesz się, stary.
No dobra. Dawaj, dawaj, wczytuj się. Hmm, hmm, hmm. Szał na drodze.
Słuchaj, Cell rozstawia punkty kontrolne przy ulicy Roosevelta. Włamałem się na ich kanał komunikacji i wygląda na to, że Lockhart osobiście nadzoruje operację. Musi być blisko, prorok. Lepiej się nie wychylaj.
O kurde, jak to wygląda.
Dostarcz próbkę tkanki obcych do Wolfa. Znajdź wejście na ulicę Roosevelta.
God help us. O, to jeden z ocalałych. Dobra. Mm. Karaluchy nawet biegają. <clears throat> Nie wiem, czy tam w tych podziemiach można było znaleźć jakieś pamiątki. No ale nic. Jest to blind play, także no.
Ma pan rozkaz wziąć go żywcem.
Mam rozkaz go rozwalić. O prawach obywatelskich będę dyskutować później.
Żywy bardziej się przyda.
Ta? Komu się przyda? Ten facet właśnie zmasakrował kilkudziesięciu moich ludzi, pani Strickland. Nie będę dłużej ryzykować. Prorok zginie. Hargrave może dostać jego zwłoki do zabawy.
Hargrave chce...
Hargrave chce mieć kombinezon i kombinezon dostanie.
To mu się nie spodoba, a z tego co pamiętam, oboje pracujemy dla niego.
Tu się pani myli, pani Strickland. To pani pracuje dla niego. Ja odpowiadam przed Radą Nadzorczą C L i Departamentem Obrony. Gówno mnie obchodzi, czy to się podoba jakiemuś staremu udziałowcowi w stylu Hargrave'a.
On posiada większość udziałów i jest byłym prezesem Rady Krajnetu. Radzę panu uważniej dobierać wrogów, Lockhart.
Ta rozmowa dobiegła końca!
Hmm.
Dostępne opcje taktyczne.
To co teraz robimy? Czekamy tu, dopóki Lockhart nie wyda innego rozkazu. No ba! Dopóki wielmożna pani specjalny doradca Sara Strickland nie wyda nam innego rozkazu.
Widzieli mnie.
Nie przyjmuję rozkazów od Strickland.
Widzicie ten pasek tam przy mapie? Był na czerwono. Dobra. Idziemy.
Brak celu. Czysto.
Włączono maskowanie.
Co to za amunicja? Aha, bo to jest to, co ulepszyłem ten kombinezon. Że tam, gdzie ta amunicja lata. W dziwny sposób to zrobiono. Hmm. Dobra. Odpalamy pancerz.
Prorok, w okolicy aż się roi od ludzi z Cell. Jeżeli znajdą to laboratorium, obaj mamy przesrane. Pośpiesz się trochę, dobra?
No dobra, dobra, no. Oh my god. Pod światło nie widać za wiele.
Cel w polu widzenia. Powtarzam, widzimy proroka. Kurwa, zabić go!
Jakie dialogi. Ale ktoś tam pruje do mnie nieźle. Dobra. Zaraz podładujemy energię. I wejdziemy jako niewidzialna jednostka. O kurna, bo to, śm- to śmigłowiec. Dobra, to go trzeba zestrzelić. Gdzie ty jesteś? Gdzie to lata? Czy ja w ogóle mam, mogę to zniszczyć? Hmm, dobra. A, a tu coś jest? Nie, tylko takie przejście. No dobra. To idziemy tam do niebieskiego punktu. Hmm.
Zobaczcie, że tak się zatrzymuję, ale po prostu lubię się tak pozachwycać. To są najniższe <laughs> możliwe wymaga-, te, mm, ustawienia graficzne.
Idź ulicą Roosevelta aż do nadbrzeża Harbor Lights.
Dobra. E, tutaj zakończymy ten odcinek. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i ewentualne subskrypcje. Do usłyszenia w następnym odcinku.